Święta tuż, tuż. Patrząc na sklepowe wystawy, widzimy na nich choinki, Mikołaje, świąteczne prezenty, promocje i tak dalej. Czyli idąc tym tropem, w dzisiejszych czasach święta wcale nie oznaczają pojednania się z bliźnim, czy jakimś wewnętrznym odnowieniem, zastanowieniem się nad swoim postępowaniem i w ogóle swoim życiem, tylko najważniejsze w dzisiejszych czasach są prezenty, jedzenie, co moim zdaniem mija się w ogóle ze świętami, a to, co zobaczyłem, w ogóle utwierdziło mnie w tym, co sobie myślałem. Myślałem, że to jest jakiś mit, ale jednak tak może faktycznie być. I chciałem się z wami podzielić moją opinią na ten temat. I czy święta mają się sprowadzać tylko do jedzenia i prezentów? Oglądajcie. Nad moją głową już się świecą lampeczki, które niestety na wstępie mi zgasły. Gorzów Wielkopolski, Oświęcim, Sieradz czy Wałbrzych. Te wszystkie miejscowości łączy jedna rzecz, a mianowicie mają Lidla, a w tym Lidlu promocję karpia. Przyszła Magda, będzie tu stała, sobie może coś powie od czasu do czasu. Słowo promocja działa na ludzi jak magnes, ale to, co zobaczyłem, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Zobaczcie sami. Patrzcie, kulturalnie wszyscy stoją, udają, że będzie ładne wchodzenie, a tutaj proszę, zaczyna się wyścig zbrojeń! Kto pierwszy? Kto pierwszy dotrze?
Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Chwila, chwila, widzicie tą panią blondynkę? Ile ona wzięła tych pudełek? 6? Co ona z tym będzie robiła? Na następne święta to się zostawi? Zaraz będzie błyskotliwa uwaga na temat starszych ludzi.
No kto silniejszy?
A w autobusie nie mają siły stać.
No właśnie, tylko czekają, żeby usiąść, nie? Grubasy.
Ten człowiek to powiedział i miał rację. O, a była taka dobra zdobycz. Szkoda, że wpadła z powrotem.
Magda sobie już opuściła mnie, no niestety trudno. Drugi film to jest Gorzów Wielkopolski. I tutaj też się biją o tego karpia. To po prostu pomogli ekspedientom, bo z tego, co zdążyłem tam dostrzec na filmie, to oni po prostu wyciągają te karpie z tych ich lodówek. Także tu wrzucę filmik i możemy sobie poglądać chwilę. Ale zobaczcie, tutaj kamerzysta też się nieźle wycwanił, bo on nie podchodzi do tego tłumu. Absolutnie nie podchodzi. On sobie stoi gdzieś tam kawałek dalej od tego tłumu. I zobaczcie, właśnie przyjrzyjcie się teraz. Tutaj może będzie widać to na moim filmie, że oni z tych lodówek dużych wyciągają. Tam stoi taka lodówka i oni ludzie wyciągają, kartony lecą tak samo, przecież zobaczcie. To jest dla mnie no smutna sprawa, co by nie powiedzieć. Można też dostrzec zabawę w podaj dalej. Patrzcie, u góry te kartony, co sobie podają, do samego końca idą. Nikt ich wcześniej nie rzuci na ziemię nawet, czy nie odłoży gdzieś z boku, tylko podaj dalej, do samego końca, do samego końca.
Bydło! Polskie bydło!
O, mówię, że będzie hit internetu.
2 złote za kilo, ja też nagrałem.
<laughs> A, patrz. Patrz, patrz, patrz. O kurczę, widziałeś to? To jak ten rekin, co jak łapie, to pożera wszystko tak naraz.
Ja chcę wyjść, kurwa mać, no! Pojebało was!
Patrz, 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 patrz.
Niesamowicie życzliwi ludzie. Ja chcę wyjść! Was! Święta idą. Bądźmy dla siebie życzliwi. Ale on chce wyjść, to nieważne. On chce wyjść. Nie można tego ująć ładniej i powiedzieć do ludzi. Ludzie, ja chcę wyjść. I reasumując, w Polsce nie można robić dużych promocji, ponieważ albo towar się rozejdzie bardzo szybko i mogą być przez to kłopoty, pobicia, zamieszki, albo po prostu trzeba dać bardzo dużo towaru, żeby starczyło dla wszystkich. Chociaż podejrzewam, że jakby tego towaru było bardzo dużo, to i tak wszystek by się rozszedł, a po drugie byłoby to samo co tutaj. Nie ustawiłaby się kulturalna kolejka po dwa, po trzy osoby, tylko by się wszyscy pchali naraz, mimo żeby nawet ten towar mógł zostać. Ale czy takie są założenia świąt, żeby robić wyścigi po sklepach? Uważam, że nie i to jest bardzo mylne, jeżeli chodzi o właśnie zakupy. Nie trzeba robić wszystkiego na ostatni gwizdek, to po pierwsze. Nawet jak ktoś pracuje, może wcześniej robić zakupy, nie musi tego robić na ostatni moment. A poza tym bądźmy dla siebie uprzejmi.
Ile szybciej by zeszło, jakby każdy podszedł, wziął 2, 3 karpie, a nie brał ile popadnie i co? Wszystkie karpie zrobią? Tak jak ta pani, co wzięła 6, to albo ma niesamowicie wielką rodzinę. Może tak być, nie mówię, że tak nie ma, ale albo ma niesamowicie wielką rodzinę, albo podejrzewam zrobi, no opycha się, bo to nie naje, tylko no opycha się, a jeszcze podejrzewam, że część wyrzuci. Nie mówię, że tak jest, ale tak może być. Jak wam się podobał ten filmik? Bo to jest moje w ogóle pierwsze doświadczenie z takim komentowaniem filmów. Jakie są wasze zdania też na temat właśnie tej przedświątecznej gorączki zakupów i szału zakupów, jak o prezenty chodzi, ale też jak chodzi właśnie o jedzenie. Czy podzielacie tych ludzi, czy też byście się tak rzucali, czy może bardziej kulturalnie? Piszcie wszystko w komentarzach. Zachęcam do lajkowania, subskrypcje tak samo będą bardzo mile widziane. No i mam nadzieję, że chociaż trochę udało mi się zbudować atmosferę świąteczną tymi lampeczkami. I życzę oczywiście radosnych świąt. Czemu nie powiedziałem wesołych? Ponieważ wesoły to jest taki, o, jestem wesoły teraz, ale niekoniecznie jestem radosny. A radosność, radość, radosność to jest takie wesołość w duchu. Do zobaczenia w następnych filmach.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.